I siemanko, witam Was na kanale Detect Travel. Dzisiaj dość wcześnie oszukałem przeznaczenie, bo już jestem bardzo blisko wschodu słońca, ale jestem jeszcze przed, także udało mi się dzisiaj, bardzo fajnie. <laughs> Fajnie się czasami zmotywować. Także co dzisiaj będę szukał? Dzisiaj będę się starał skupić, żeby znaleźć podobne znajdki, tak jak z ostatniego wypadu, a dlatego, że wpadł ostatnio mi ten nuremberski żeton, tak jak zresztą pamiętacie ostatnio. Tutaj jest chyba tu tak, link do tego filmiku. No i co? No i zobaczymy, co dzisiaj wyskoczy. Mam nadzieję, że dzisiaj będzie podobnie. Będę strzelał, że bardzo prawdopodobnie wyskoczy jeszcze coś z tego okresu. Byłbym bardzo, bardzo, bardzo zadowolony. Fajnie by się złożyło. No i co? Gdzieś tam chyba w tle być może jeszcze widać łysego. Świeci. Ja rozkładam sprzęt, włączam, ustawiam do gruntu. No i co? I widzimy się przy pierwszym dołku. To hej! No i wychodzi pierwsza w końcu krągłość. Słuchajcie, po długich bojach, wojażach mamy dość dużą monetkę w postaci pewnie one penny. Szkoda, że tutaj już się przeżera. Grynszpan pewnie. Mamy George'a V. Także pierwszy George'ik, rocznik który? 1920. Pozdrawiam, rocznik 1920. Narka, do następnego, hej. No i w grudce widać tutaj rancik dosłownie, widzicie? Zobaczmy, co to. Chyba znowu będzie farting. Tak jest. Mamy w dość pięknym stanie w sumie fartinga George'a którego? Szóstego. Ale naprawdę elegancki stan. Piękna czekoladowa patynka. Pozdro dla 46. W każdym razie George VI i kolejny farting. Do następnego. Hej. I wyskakuje teraz taka znajda. Zobaczcie. Nie wiem, co to.
No i po oczyszczeniu wygląda to tak. Widać jakiś szlif na kamieniu. Jest jakiś kolorek dookoła. No nie jest to nic szałowego, co by urywało 4 litery. Ale jest, powiem wam, że no zacna znajdka dzisiaj. Fajna, taka nietuzinkowa. Niewykopnięte, dobra. Bardzo czysty sygnał. Bardzo czysty. Jak płytko to lipa. Aha, czyli mam tutaj chyba. Emocje sięgają zenitu. A jest coś. Czyżby monetka? Chyba jestem dobrej myśli. No i środek podręczny. Będzie to sreberko, słuchajcie. Ale fajnie. Wydaje mi się, że to jest sixpence. Ale kogo teraz? Aha, dobra, widzę facjatę, słuchajcie, widzę. Będzie to George III. Także mamy George'a III. Ekstra. Troszkę jest zajechany taki, widzicie? Ale jest piękny. Ale jest super. <laughs> Jest, kurczę, jest, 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 świetnie. Jeszcze raz tylko zobaczę, jakie to ID daje. No takie. No mam peny. Ale kurczę, naprawdę czyściutki sygnał był. Naprawdę czysty. Jest sreberko dzisiaj. Super, kurczę. Gitara. Kolejna znajda. Tym razem nie moneta, ale chyba będzie jakaś plomba. Tak jest. Będzie to plomba. Pięknie odciśnięta, widzicie. Ołowiana. Także taka fajna znajda tym razem. Gitara. Gitara, słuchajcie. Do następnego. No i tym razem nie udało się otworzyć tego z grudki, ale mamy piękną monetkę i dość głęboko siedziała, naprawdę. Nie zidentyfikuję tego, który to władca, ale na pewno któryś z George'ów. Pierwszy, drugi bądź trzeci. Także taka znajda. Do następnego. Hej. No i wychodzi teraz taka ciekawa znajda. Zobaczcie.
Tak to wygląda na odwrocie, a z frontu wygląda to tak. Czy to może być rocznik? Chyba nie, co? Nie bili takich cyfr pewnie w tamtych latach. Wątpię. Grubo wątpię. 1379. Materiał chyba aluminium. No ale kto by taką datę walnął, słuchajcie, w nowszych czasach. No trochę dziwne. Jeśli wy coś wiecie, dajcie znać. Komisyjne przeszukanie. Dźwięk dość wysoki, ciekawy. Mogę się grubo rozczarować albo bardzo, bardzo chętnie zaskoczyć. Jest gdzieś tutaj. Jeszcze nie. Dobra, chwila prawdy. Jest! <laughs> Jest, słuchajcie. Jest pozytywne zaskoczenie. Jest szyling. Ale beka. Kurczę, mówię, albo się rozczaruję, albo się pozytywnie zaskoczę. Bo to może być również pierścień wiodący. Jest drugie sreberko, ale fajnie. Haha. Jest. Jest Wiki, czy kto to będzie? Nie, nie, nie Wiki. Nie, Wiki. Tak? Tak, jest to Wiki. Ale fajnie. Jest, mamy sreberko drugie dzisiaj. Kurczę, mega, mega, mega. Czekałem. <laughs> Jest dzisiaj drugie sreberko, ale gitara. Słuchajcie, mega. Już mam takiego jednego szylinga. Jak jeszcze nie widzieliście filmiku z tego, kiedy go dojrzałem i jak go znalazłem, to gdzieś będziecie mieli tutaj. Tutaj będziecie mieli kartę z boku. Ale fajnie. Jest. Jest, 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 jest. Super, kurczę, dwa srebra. A już mam dzień zrobiony, słuchajcie, mogę iść do domu. Niewiele tych monet, ale naprawdę znowu, kurczę, jest treściwie. Waliło niemiłosiernie. Co prawda, no było głęboko, naprawdę było głęboko, bo zobaczcie, jaka dziura. Dosłownie, no nie wiem, tu jest 25 centów, 35 do 40. Dopiero za, no tutaj jedna gruba łopata taka. Zobaczcie, ta.
To jest 25 centów już, a dźwięk siedział jeszcze głębiej. Jeszcze jedną łopatą kopnąłem, także jakieś 35 cm do 40, także jest sreberko, jest dobrze. Dzień zrobiony, kurde, super, jest. Trzymajcie za mnie kciuki, bo być może jeszcze coś się uda trafić. Także hej, do następnego. No i teraz wychodzi taka ciekawa rzecz. W pięknej patynce, dość głęboko siedziała. Pewnie jakaś część rolnicza, podejrzewam. Tak wygląda. Z tej strony szerokie, tutaj ciutkę węższe. Taka znajda. I wychodzi kolejne takie wiktoriańskie precioso. Z uszkiem. Coś od czegoś. Patynki jakiejś za specjalnej nie ma, ale jest ładne. Fajne zdobienie takie. Także tak. Do następnego. Hej! Baterie GoPro padają szybciej jak muchy, słuchajcie. <laughs> Jadę na drugiej baterii. Mam teraz fajny sygnał. Zobaczymy, co to jest. Dość głęboko siedzi. No dobra, kopnięte. Zobaczmy, co to może być. Bo brzmi bardzo ciekawie. Aż takim echem się odbija, dosłownie. No i zobaczmy, gdzie to może być. Farby nic nie puszcza. O, dosłownie mam to tu. Aha, dobra. Już widzę odcisk. Mam peny. Ok. Do następnego. No i wpada teraz taka śmieszna zawieszka. Ładnie odciśnięta łapka. Także znajdka psiakowa. Mamy wyryty numer telefonu. Ciekawe, czy jeszcze działa. <laughs> Ale taka fajna. A jeszcze uszko urwane. A dlatego pewnie leży w ziemi. Widzicie, numer telefonu jest.
Taka znajda. Dobra, do następnego, hej.
No i siemanko, witam na podsumowaniu. Witam na podsumowaniu w sumie bez podsumowania, taki joke. Dlatego, że zapraszam Was na moje kanały na Facebooku i na Instagramie. Tam się oczywiście więcej dzieje i będziecie mogli zobaczyć więcej jakby aktualnych rzeczy, które się obecnie dzieją na kanale. Dlatego, że te filmiki, które teraz widzicie, one wychodzą z delikatnym opóźnieniem. Także śmiało wpadajcie. Tak jak mówi to klasyk, to co było, to było dzisiaj, ale było mega. Także ja jestem bardzo, bardzo zadowolony z tego wypadu. Także kolejne monetki do kolekcji wpadły. No i nie przedłużając, zapraszam Was do kolejnych wojaży na polu. To hej, trzymajcie się.